Podziwiajcie wraz ze mną. Piękna, zdziczała jabłonka z niewielkimi jabłkami nazywanymi płonkami. Zobaczcie, ile ich tutaj jest. Jabłonka rozrosła się dosyć szeroko i no jeżeli nie setki, to jest tych owoców tutaj nawet tysiące. Piękny widok. Pięknych, zdrowych polskich owoców. Naprawdę niesamowite drzewko. Bardzo bogacie obrośnięte. Chyba najładniejsze, jakie do tej pory spotkałem. Zwróćcie też uwagę, jakie te jabłka tutaj wszystkie są zdrowe.
I've been keeping myself so busy, pushing out the misery, trying to find a piece of me. I wanna be, I wanna be, I wanna find myself, but again, it's always a phase. I wanted to stay, no, you don't understand. I've been losing myself, I've been losing myself.
Jest jedna z najpiękniejszych jabłonek, jakie spotkałem.
A tutaj mamy przepiękną dziką jabłoń. Są to typowe płonki, czyli dzikie jabłka. Zobaczcie. Piękne drzewo. Zobaczcie, jakie dorodne. I ile na tym drzewie znajduje się owoców. Setki, jeżeli nie tysiące.